Zgrabny, funkcjonalny oraz jakościowy. Właśnie te trzy cechy charakteryzują grill, który występuje ze mną dzisiaj w tym odcinku, czyli Weber Spirit E-335. Ja jestem Wiktor, to jest kanał DECOFIRE i zapraszam Was do recenzji tego grilla. Spirit E-335 należy do grilli mniejszych gabarytowo. Świetnie sprawdzi się dla rodziny czteroosobowej, która od czasu do czasu zaprosi sobie jakichś gości i powiedzmy ludzi w sumie będzie w okolicach 8 osób. Wtedy na takim sprzęcie świetnie sobie poradzimy. A na dodatek taki Spirit naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Zobaczcie. U góry na pokrywie widzimy emalię porcelanową. Dzięki temu grill będzie odporny na zarysowania, więc nawet jakaś szczota druciana czy jakieś inne takie właśnie druciane elementy nie zarysują naszej pokrywy. Będzie naprawdę cały czas błyszcząca i piękna. Po bokach mamy odlew aluminiowo-krzemowy, też wykonany, pomalowany na czarno, więc fajnie się komponuje z pokrywą. Z pokrywy wydobywa się srebrny, duży termometr, który precyzyjnie wskaże temperaturę. Poniżej wyróżnia się kolor srebrny, który znajduje się na półkach panelu frontowym oraz na rączce naszej pokrywy. To super wyróżnia się pośród tego czarnego koloru. Poniżej mamy znów czarny, czarny połysk, jest na drzwiach od szafki. W momencie, kiedy sobie otworzymy tą szafeczkę, widzimy, że mamy w środku miejsce na butlę gazową, czego wcześniej w Weberze w wersji Spirit nie było, ale to jest zmiana na duży plus. Jedenastka z kołnierzem czy bez wejdzie do środka. Zamykamy pokrywę i widzimy u spodu stópki, które wpływają na to, że grill sobie stabilnie stoi, oraz kółka, które umożliwiają nam przemieszczanie grilla. Wystarczy, że złapiemy sobie grilla za półę i możemy sobie nim jechać w takie miejsce, które sobie wymarzymy, które chcemy. <laughs> Tak. Dobrze. Co daje ten grill? Jaka jest jego funkcjonalność? Mianowicie w prawej półce grilla znajdziemy kuchenkę boczną. Jest to klasyczna kuchenka na taki zwykły garnek, świetna do przygotowania marynat, sosów, zup i oczywiście wszystkiego, co możemy sobie zrobić w takim klasycznym garnku. Jest ona sterowana tym pokrętłem i odpala się piezoelektrycznie. Także bez problemu iskrowniczek jest w środku, po przekręceniu cyk i kuchenka jest odpalona. Tutaj znajdują się klasyczne palniki główne. One są palnikami głównymi do czasu. Te dwa są palnikami Searzone. W momencie, kiedy przekręcimy palnik, teraz jest palnikiem klasycznym w tym zakresie, ale jeżeli przyciśniemy, przykręcimy go bardziej, dostaje on większego kopa. I te dwa palniki są właśnie palnikami Searzone. Wyróżnia je to, że są podkreślone czerwonym kolorem. Lewa półka grilla jest składana. Wystarczy ją podnieść i opuścić na dół. Jest złożona, grill zajmuje mniej miejsca, a jednocześnie w momencie, kiedy ją rozłożymy i działamy sobie na tym grillu, świetnie posłuży nam jako blat roboczy. Po podniesieniu pokrywy na pierwszy rzut oka widzimy napis Weber odbity na podwójnym płaszczu, ponieważ ten grill ma naprawdę świetną izolację. Poniżej tu znajduje się ruszt górny, który odpowiada za utrzymanie temperatury potrawy, która jest już przygotowana. Po prostu z głównego rusztu gotową potrawę wrzucamy tutaj, jeżeli ona ma jeszcze sobie poczekać, poleżeć, lub do przyrządzenia potraw w niższej temperaturze niż panuje na ruszcie.
Ruszt główny wykonany jest z żeliwa, zobaczcie, naprawdę gruby, konkretny, emaliowany, dzięki temu będzie łatwiejsza konserwacja tego rusztu, nie będziemy musieli tak bawić się olejem. Dodatkowo mamy tutaj system GBS, czyli świetnie już znany od Webera. Możemy wsadzić sobie w tą dziurkę, w to miejsce tutaj patelnię, kamień do pizzy, woka, kociołek. Naprawdę jest dużo akcesorii dedykowanych właśnie pod GBS. Pod rusztem znajdują się aromatyzery. Aromatyzery są wykonane ze stali szlachetnej, wyłapują nam tłuszcze, służą za rozprowadzenie temperatur na ruszcie i nadanie smaku naszym potrawom grillowym. Pod aromatyzerami widnieją palniki. Są tutaj trzy sztuki, są wykonane ze stali nierdzewnej, między nimi jest listwa łącząca, dzięki której palnik, który po prostu przypadkiem zgaśnie, będzie mógł się odpalić od tego, który płonie. Podniżej widzimy tacę ociekową, jak ją wyciągnąć pokażę za chwilę, ale skupmy się jeszcze na konstrukcji samego kotła. Zobaczcie, jest to duża, gruba, odlana wanna, która świetnie będzie izolowała temperatury oraz nie skoroduje. Będzie odporna na wysokie temperatury, kurczę, na wszystko będzie odporna. Młotkiem możemy to dopiero rozwalić, o ile damy radę. Dobrze, przejdźmy teraz, jak zdemontować tą tacę ociekową. A tacę ociekowe wyciągamy od tyłu grilla. Wystarczy go obrócić na drugą stronę i proszę bardzo, jednym płynnym ruchem wyciągamy dwie tacuszki, mniejszą oraz większą. Tak samo jednym płynnym ruchem możemy te tace umieścić z powrotem w naszym grillu. I tym właśnie sposobem Weber na rynek wpuszcza świetnego gracza. Naprawdę, w grillach trzypalnikowych coś tak funkcjonalnego jest niespotykane. Moim zdaniem świetna propozycja. Dajcie znać, co myślicie o tym grillu. Jak macie więcej pytań, dzwońcie, piszcie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale i do zobaczenia w następnym odcinku. Jak ja to powiedziałem wcześniej? A, lodzie miodzie, panowie. Domino, ty stary, wyłącz, żebyś nie leciało. Od nowa zresetujemy.